Działalność tego skała, No, no ale mówię. Emigrazia oh, emigrazione <laughs>

do tego warczyk fortyfikaty. gorący, piersi będą przygotowane. Proszę będą Państwa piersi. piersi będą tym razem kury. Ale bardzo smaczne. Młode. Tak, młode. młody. Do tego szłam pan oczysty, wejści do Ale Tak, tak, do on no, ja tak. mówi, to ale, takie, Znale, za, na piec, na piec? tak. ma co, to jest tak. że nie. A bardzo zapraszam. Wszystko w własnym zakresie. Przygotowujemy jedzonko, e, kawę, herbatę, e, zupy, Dodatkowo jeszcze patrzcie własnej roboty. Sałatki świegiemary na walezu z żołnierzostwem estragonu, e, zarewie jest i z żołnierzostwem papryk, ale niedużo. E, do tego jeszcze piersi, jak to było powiedziane, z prawdziwej kury. E, panierowane, otoczone właściwie takiej substancji, powoduje, że wsypa się w ustach. A ja w, w dłoni przypominamy, no, że Marcin mówi o Sylwestrze morsu. Tak, Sylwester 2013. Przypominam, że nie tylko dla morsów, naszych przyjaciół również, ale zapraszamy, zapiszcie się na Facebooka do mnie. No. <noise> Ale dzisiaj tłumy. Lista obecności. Raz. Licz, licz, Licz tych. Lista obecności. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, i pięciu z, z brzegu

Dobrze, proszę, cieniasi już wychodzą. Dobrze? Cieniasi już niech wychodzą. Amator Danskich Podwiązek, Szymon Miązek.

Tu idzie kominiarz z życzeniami noworocznymi. Zapisujemy się do Ochotniczej Straży Morsów, taka specjalna organizacja, która ma na celu podgrzewanie atmosfery w nas samych i tych wszystkich, którzy patrzą na nas. To jest dla zdrowia, bo tak właśnie stwierdziliśmy, że najnowsze badania przeprowadzone przez profesorów z Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie oczywiście pokazały, że woda, bardzo zimna woda i morsowanie Długotrwałe, tak jak u nas, są bardzo korzystne na ciśnienie tętnicze, na wyrównanie poziomu cho cholesterolu i na gospodarkę e, hormonalną organizmu, każdego organizmu, który aktywnie uczestniczy w morsach. Także zapraszamy, to jest po raz kolejny udowodnione i zgodnie z prawem Destre oczywiście, to, co zaciśnie się na zewnątrz, rozszerza się w środku. Do zobaczenia! Teraz, tak się, te, która jeszcze ten